Niestety wydarzyła się jedna z największych tragedii w dziejach naszego kraju, narodu. Żadne słowa, ciężko coś powiedzieć, bo jednocześnie wiele może i myśli przebiega teraz przez głowy nasze, przez serca. Jedyne, co możemy teraz zrobić, uczcijmy minutą ciszy ofiary tej katastrofy. A następnie zmówimy krótki pacierz. Proszę o minutę ciszy.
Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Czekaj, tutaj jeszcze, jeszcze kawałek, dajcie kawałek jeszcze. Dajcie kawałek jeszcze.